Ma ktoś na pewno, no.
Ja mam, ja mam.
Ja nie miałem opcji wzięcia customa.
Mówiłem.
O, jest tam jakiś
Mówiłem, że...
To prawdopodobnie to autko.
ten. Karetka.
Jeden ma przerobione.
Ale dobra, autko mi się machnęło.
Jest karetka.
Nieważne. To tego nie kupowałem.
To tak blisko mnie jest.
Ale chłop tam pipczy.
Dobra, wchodzę w was. Jak masełko.
Jak można zmienić klakson w tym samochodzie na inny?
Nie można chyba.
Powiedz mi, Telir.
Nie wiem no. Jak to robiłem, byłem pijany.
Jak można
Aha.
Ewidentnie.
takie rzeczy robić?
Aha!
Mówię, pijany byłem.
Dobra, trzeba uważać, bo Telir ma przerobiony, więc będzie z przodu mocno.
Wow, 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 wow.
To jest nasz minus.
O!
Wow!
<laughs> Sorry, Baki, zaliczyłem cię.
Dobra, na razie dojazdowa, ale zaraz,
<laughs>
Ale tak aż tak fajnie się to zrobiło.
ale wszystko zaraz będzie.
Wiem.
Oj, oj, to kręcę.
W końcu coś, co?
Oby Telirowi na minus to
Nie, to już chyba jest...
Hogat.
zadziałało.
Dobra, idź pierwszy. Ty.
Mi się wydaje, że to już jest face to face.
To nie jest face to face, to jest parkour.
To jest parkour.
A, parkour. A parkour to jest.
Także tam spokojnie, nie?
O kurcze, pieczone. Dobra, F-kę palę.
Który mnie w dupę znowu już strąca?
Woda!
Bartek, rusz dup!
Nie.
Uwaga na wodę jak coś.
Jadę po swojemu, swoim tempem. Zresztą on się...
No jedzie swoim tempem, no niestety.
Jak to niestety? Dobra, jedź pierwszy, tryhardzie.
Tak to bywa. Dobra, jadę.
Nie ty, tobie nie dam.
Dobra. Ho! Żebyś w tej wodzie się, Bartek, zatopił.
Ale ty jesteś, Hogaty, <laughs> gnojem!
Bartek, ty widziałeś falę i w nią wjechałeś?
Nie. Nie widziałem.
<laughs> Okej.
Może inne fale po prostu miał jak.
Dlatego potrzebuję okularów.
No tak, ale no wiesz, ja rozumiem, że on miał inne, no ale musiał mieć falę, skoro go strąciła fala faktycznie.
No miałem falę, no.
I tak musiał ją widzieć.
No miałem, ale myślałem, że przyjadę, ale nie wyszło, jak zwykle.
Kurczę, najgorzej, że my walczymy tak naprawdę o puchar sołtysa, o drugie miejsce co najwyżej.
Tym barka? No ja walczę o piąte miejsce, to także pozdro.
Jak ktoś ma przerobiony samochód.
Ja chcę po prostu ten parkour skończyć, o.
<laughs> Dobra, dobra.
To by było już dla mnie...
Teraz tu, ok.
To by było dla mnie fajne.
Dobra, oj, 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 jedź panie, jedź panie.
A żeby tam się Hogaty, nie wiem, czy bajka się skończyła.
Dobra, okej, tak Bartek, tylko że mi się skończyła. No nieźle życzysz niedobrze dla kolegi.
A kto mi życzył, żebym się w falach tam pokąpał?
No, ale dlatego, że nie chciałeś mnie puścić, Bartek.
A to nie znaczy, że taki...
I pokarała cię karma, pokarała cię, Bartek, karma.
A to nie znaczy, że taki... A to nie znaczy, że musisz tak życzyć niemiło dla
Mózgiem pijany.
Ale mogę.
kolegi.
Telir, ale tak żebyś tam wypadł gdzieś.
<laughs> No, dokładnie.
Nie, żebym ci źle życzył, ale żebyś wypadł.
Wypadłem właśnie.
Aha, no to git.
<laughs> I wypadłem.
No byś jechał jednak nieprzerobionym samochodem.
Żebyś nie oszukiwał.
Gnoju. <laughs>
Parówko.
Może nieumyślnie, ale jednak.
Sorry, no. Myślałem, że ktoś jeszcze ma.
No nie.
Spoko, mogę mu pomóc w razie czego.
Niestety.
No dawaj Baki, weź go tam strąć, nikt nie zauważy jak coś.
Pachet, zrzucaj go.
Strąć go, strąć go.
Nie. O.
No pewnie nikt, kto nagrywa, to nie
Wywal
Ja się sam
zauważy, także...
go, wywal go.
strąciłem.
No i teraz go tak strącę i wiesz, aż to dojedzie jeszcze.
Wywal go. Wywal go.
Wydupc. Dziada.
Wydumc go, wywal go.
Wydupc go, wywal go.
Wywal go. Wywal, wywal.
No mapa jest długa.
O kurcze, pieczone. Gorzej jest to, że...
Co tam?
No nie.
Daj chociaż checkpointa złapać.
Tak, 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 już ci zjeżdżam. Ale mogłeś poczekać, chamie, ja ci pozwoliłem przejechać.
Bartek, nie przejeżdżaj.
Poczekaj, daj mi przejechać.
To byś poczekał na swoją kolej, panie Entero.
Przejadę sobie raz, dwa.
No i gówno. I musiałem jechać do przodu.
Już ci nigdy nie dostaniesz checkpointa za darmo.
No sorry. Tam enter.
Czekaj.
Już nie dostaniesz checkpointa za darmo. Panie Entero.
O nie.
<laughs>
Nie ma takiej opcji.
Cześć, bawi <laughs> podobnie, co tam? A, tak chcesz się bawić?
Dobra.
<laughs> Ktoś musi przejechać.
Gnoj. <laughs> Ja też chcę przejechać, gnoju.
Dobra.
Dobra, spanie za chwilę.
Fuck, nie doleciał do
<laughs> Nara.
Prawda?
checkpointa.
<laughs>
Bardzo dobrześ nie doleciał do checkpointa.
Aha, jak niemiły ci on jest, bez kitu.
Prawidłowo.
Ten Hogaty.
No, a widziałeś, co zrobił Entero? Stary, ty nie widziałeś, co on zrobił. Po chamsku zagrał.
No to prawidłowy. No tak.
No, właśnie niedobrze.
Żadna nowość. Tak tylko powiem.
Dlatego koniec dawania forów dla Entero.
To koniec naszego.
Puściłem go, puściłem i wykorzystał to niestety. Moją dobroć.
Jak zwykle Hogaty, każdy
Jeszcze nie oddam.
O.
wykorzystuje, no, każdy.
Beka.
No jedziesz, puszczam cię.
<laughs> Smacznego, zima.
Dziękuję.
Dzięki.
Co tam jesz?
Tego.
Kanapki, bo mam zaraz do pracy i wiesz, jem jeszcze przed pracą.
O.
Dobra, jedź, zima, pozwolę ci przyjechać.
A jaką kanapeczkę?
No ja wiem, z serem wędliną zrobioną, mam z keczupem polaną.
No. Okej. A jaki keczupik?
Tylko łagodny.
Keczupik?
Mhm.
Nie, kotlina pikantny.
O kurczę.
Uuu.
No to już tak.
Tylko ketchup do pizzy. Mogliby mi zapłacić za reklamowanie, tym powiedział nawet jaki dokładnie. <laughs> A tylko dokładnie, to nie będę mówił.
To już za wodę jeszcze nie zapłacili, także wiesz. To by jeszcze reklamowanie.
<laughs> Że taki na literkę P.
A to już koniec.
Wow!
Trzecie miejsce czeka.
A to prosty był w miarę, tak szczerze.
Nie czekam.
Ty chamie najgorszy.
<laughs> O, Bartek. No proste, bo to jest parkour, nie? To jest proste.
Ale niektóre parkury są też.
Nie no, to skill testy są ciężkie, parkour jest łatwy.
Nie, no przeważnie parkury są łatwe, no. No.
Jak masz jeszcze przerobiony samochodzik, to już szybciutko sobie śmigasz takie parkury, no bo to też często, wiesz, to, że nie możesz gdzieś podjechać, po prostu masz słabszy pojazd, to robi różnicę.
<clears throat> Nieprawda.
Albo jak cię taka łajza jak Entero oszuka i tracisz pozycję nagle.
Dobrze, Enter. Enter, jestem z ciebie dumny.
Mogłem być na wyższej pozycji.
Enter, w końcu jestem z ciebie dumny, naprawdę. Co zrobiłeś?
Ja niestety nie miałem okazji zchęcić Entera na tej mapie.
No nie, niestety.
<laughs> Niestety.
Niestety.
Spokojnie, jeszcze kilka map zostało, także masz jeszcze okazję.
No mam nadzieję.
Dobra, ja poczekam chyba tu.
Nie, dalej masz ten. Jest gdzie zatrzymać się.
A, okej. To dobra.
Także jeszcze będziesz miał baki okazję na zemstę.
Jeszcze mam okazję.
No tak, jeszcze tyle mapy zostało, że daj spokój.
<laughs>
Jeszcze jest... A nie, to Hogaty.
Jeszcze
Ty, Bartek, gdzie ty jesteś? Dojechałbyś w końcu do mety, bo my już czekamy.
23 punkt. No to sobie poczekajcie jeszcze.
O fuck.
Co, śpieszysz się
Na,
No to spadł jeszcze sobie przed tym.
gdzieś, Hogaty?
na mnie nie musicie czekać, bo jeszcze mam ponad 10 checkpointów, więc no.
To.
Nawet nie zamierzaliśmy.
To akurat plus jeden.
To dobrze, cieszy mnie to.
<laughs>
Bo ja tak się nie spieszyłem, po międzyczasie jadą, to i tak.
Spoko, spoko. Czekaj, Bedur.
Wiem.
A nie tutaj, ups.
Bedur. Bedur, Cemol. Co tam było jeszcze ciekawego?
I teraz Bartek nie...
Podjadę, gościu.
Amol?
Bez problemu.
Bartek to nie tu, jak coś.
<laughs>
Nie troluj!
O ty
A, jak to się robi?
No w prawo!
Jezus Maria, Bartek.
A, w prawo jednak! <laughs>
debilu!
Nie no, bo widzę, że prosta droga, no to jadę sobie, no.
Bartek, co się tam dzieje?
A powiem, że nie skumałem troszeczkę.
Ja pierdzielę, Bartek!
A.
Bartek troluje, okej.
Nigdy w życiu. Czy ja kiedykolwiek trollowałem? Cicho.
Tak.
Powiedziałem cicho!
Cały czas.
No powiedziałem cicho, no.
<laughs>
Gnojki.
Wiem, że jesteś najstarszy, ale no... Prawda sama się na usta ciśnie.
Dobra, tam.
Oj.
Nie trafię.
No i wypadł jeszcze.
No, chciałem szybko zrobić. Nie wyszło.
I tu Bartek się rozpędź.
Tutaj?
Mhm.
Co tam dziurka jest fajna?
Tak.
No. <laughs> Bye.
Dziurka jest później.
<laughs> Ale tutaj po drodze też są to, więc... I cały czas na W.
A, ty była, dobra.
Jedź już do mety.
To już jest meta?
Bo Bartek was wyprzedzi. No.
O, siema. Dobra, wyprzedzam ich, patrz na to.
Bierba Hedura, bierba Hedura!
A, nie dam rady.
Wolno.
Nope.